Petro Olijnyk, pseudonim Enej, był jednym z czołowych dowódców Ukraińskiej Powstańczej Armii U P A. W czasie drugiej wojny światowej działał na Wołyniu, gdzie dowodził okręgiem wojskowym Bohun, obejmującym południową część regionu. To pod jego rozkazami oddziały U P A w latach czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym masowo i metodycznie mordowały polską ludność cywilną. Zbrodnie te miały charakter zaplanowanej czystki etnicznej i ludobójstwa, mającego na celu całkowite usunięcie Polaków z Wołynia. Skala terroru była totalna, a ofiarami byli wszyscy, bez wyjątku i bez litości. Mordowano dzieci, kobiety, starców, całe rodziny. Olijnyk jako dowódca ponosi pełną odpowiedzialność za organizację, nadzór i realizację tych akcji. Polskie wsie były dosłownie wycinane z mapy Wołynia. Metody stosowane przez U P A pod jego komendą były przerażające i skrajnie brutalne. Ataki przeprowadzano często w nocy lub wczesnym rankiem. Ludzie ginęli w swoich domach, w pośpiechu zamykani, a następnie paleni żywcem po podpaleniu chat. Miejscami masowych mordów były również kościoły, jak w Porycku czy Kisielinie, gdzie doszło do rzezi podczas nabożeństw. Stodoły czy nawet pola, gdzie Polacy byli zabijani podczas prac żniwnych. Narzędziami zbrodni były najczęściej proste, gospodarskie przedmioty. Topory, siekiery, noże, widły i pałki. Ten sposób mordowania miał na celu potęgowanie okrucieństwa i sianie paniki. Ofiary były często okaleczane. Masowe egzekucje odbywały się bez ostrzeżenia. Niekiedy Polacy zmuszani byli do kopania własnych grobów, a ciała zamordowanych pozostawiano na widoku, by wzmacniać terror i skłaniać ocalałych do natychmiastowej ucieczki. Oddziały Olijnyka organizowały również zasadzki na drogi ucieczki. Ludność, która próbowała ratować się z płonących wsi, była ścigana i dobijana w lasach lub na polach. Zbrodnie te, popełniane w biały dzień w obecności sąsiadów, świadczą o bezwzględności i systematyczności, z jaką realizowano ludobójczą politykę O U N U P A na Wołyniu. Petro Olijnyk zginął w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku podczas walki z sowieckimi siłami N K W D.